A w tym odcinku dojdziemy dziś do trzeciego świata, czyli do Darknessa. Mi zostały tylko 3 kaczki, żeby być wszystkimi kaczkami w tym kaczkowym piekle. I jeszcze sobie teraz za chwilę otworzę. Za chwilę sobie otworzę jajko. Który jest tu? I trzeci. Ile on daje? 8. To dobry. To 3 bizony rozwalę. To będę rozwalał teraz jajko, to może będę następnym i potem spróbuję te tu kaczki takie uzbrojone te. To Pyroquacks rozwalić. Ale najpierw ptasie jajko. Ile to da? Już mi dało? Którym jestem? Następnym. To ten to już mi na pewno da następny level. Na pewno mi da. Bo tam to już tak dużo dało, no to też musi dać tak dużo, a jeśli nie da, to się zdziwię. I uwaga. Nie, nie dało. Muszę jeszcze raz rozwalić. A ta kaczka wygląda trochę jak jakiś ninja dziwny. Kaczka. I w ogóle jak on się nazywa? Quackshido. Potem będę chyba tym. Chyba tak, chyba tym będę. Tak, będę tym. Mam 13 level, a potrzebuję 15. Czyli jeszcze 2 level. Czyli kolejne pyroquaxy muszę rozwalać i te jajka. Czyli będę teraz chodził w koło tak jak w pierwszym świecie. To mi tyle dało. Nie no, ale jaka ta kaczka jest potężna. Jakby z magmy jakaś była. I ona też jest z magmy i w ogóle czemu tam ta kaczka na hita zginęła?
Kurczę, no. On nie chce mi tego jajka rozwalać. I dopiero teraz zauważyłem, że ja już mam tyle winów. I sobie za chwilę jeszcze 20 tysięcy winów i otworzę sobie dwa razy najlepsze jajko z tego świata. I zobaczymy, czy będzie tam jakieś coś za 20 albo 10. Za 10 to na pewno będzie najsłabszy pewnie. I idę już to z tymi diamentowymi. Trzeci teraz poleciał i najsłabszy. Ile dają? Uuu, słabizna. To wcale takie super jakieś mega to nie jest. A ja rozwalę bossa? Chyba rozwalę. Za chwilę zresztą zobaczę, ale on tu już wygląda jak totalny diabeł, naprawdę. Totalny diabeł. I czy... Nie, ja go nie rozwalę. Nie rozwalę go, nie rozwalę. Bo on już walnął, ja już nie żyję. Czyli jednak go teraz nie rozwalę. I czy on ma znów pełne życie? Aha! Ahmad sobie rozwalił. Jakiś Ahmad, coś tam. Ja muszę teraz tylko te jajka i te malusie rozwalać, żeby zewoluować i być następnymi bossa rozwalać. A nie ja będę się męczył go rozwalać, a tamten mi zabierze. W ogóle <laughs> to jest śmieszne, jak ten sam się bije z tym samym. Tylko że ten, co się bije, co jest dobry, to jest większy. I ten kurczak niby jest taki OP, ale wcale OP nie jest. Dobra, może jednak trochę, bo najsłabszy z drugiego świata jest dopiero dobry jak ten kurczak. A za chwilę będę mógł kurczaka odebrać. Ciekawe, jak będzie też wyglądał ten Darkness. Pewnie będzie tam wszędzie ciemno. No, Darkness to jest przecież ciemność. Więc pewnie będzie ciemno. I jeszcze tylko jedno jajko. I znów kolejne dwa jajka idę otworzyć.
No to jeszcze tego rozwalę, bo nie chcę, żeby mnie ciągle walił. Mam trzeciego. To zobaczymy, czy będę mógł potem craftować. Aha, przegrał. Trzeci za 10. I najsłabszy. I potem i po kilku jajkach, to może po tych trzech na przykład, po tych czterech przeciwnikach, no to może już będę miał następny level i będę rozwalał ciągle bossa i sobie przejdę do Darknessa. I ja musiałbym ich jeszcze takie 7 razy rozwalić, bo mi daje nawet 1 miliona nie daje mi. A to miało być przepotężne jakieś. I tamten chyba jakimś cudem jak zginie, to ja szybko rozwalę tego bossa dla mnie. Ej, jak go rozwalił? Ktoś mu dał pewnie jakieś super pety. Bo one dają przecież damage. To tylko 10 damage'a daje. On ma pewnie jakieś za 100 damage'a. Zresztą ja potem jeszcze tutaj w pasie, w sezonowym pasie jeszcze potem zdobędę tego za 250 i będę za mocny. I teraz jak to rozwalę jajko, to powinien mieć właśnie 60. 160, a w sklepie jest coś za darmo. Czy jest coś za darmo? Chyba nie. Nie ma. No chyba, że się kupi to coś za 50, to wtedy się dostanie. Czy ta kaczka może mnie przestać bić? Nie może oczywiście. Taka jest gra. I nie może przestać mnie bić.
Teraz kaczka do widzenia. Sio. Ale oczywiście ja zginę, bo to mi zabiera 100 jakieś, a ja mu zabieram 100. I pewnie ja zginę. Aha, nawzajem zginęliśmy. Brawo. No to idę sobie teraz to jajko otworzyć. Trzeci i najsłabszy. Czemu ciągle mi to samo daje? Jeśli będzie jakieś kraftowanie w następnym świecie, to sobie te pety skraftuję. I będę miał super pety. Teraz tylko jedno jajko i będę chyba tym demonicznym, tą demoniczną kaczką. I tam ktoś już nią jest. I tam właśnie stoi. A ta kaczka też tu stoi. I teraz tylko to i już 100%, no 99%. Chodź tu, teraz zginiesz, ty Dakirancie. Ja się jak nazywam. Powinien być Dakiran, to jest jakiś Dak Tharos. I to daje tylko tyle? Ja muszę wszystko rozwalać. Wszyściutko. Muszę rozwalać. W ogóle tutaj są w tej grze jakieś sekrety? Są. Ale jak je zdobyć? To jest pytanie, jak je zdobyć? W tym sezon passie oczywiście już te zadania zrobiłem, więc... I za 7 godzin dopiero będzie refresh, to będzie może jakaś 17. Może 17 będzie jakaś, nie wiem. A ja tu muszę ciągle łazić i wszystko w koło rozwalać. Żebym miał tylko następny level. Ale przynajmniej wszystko mi daje po 1%. Wszystko. Więc będę musiał tak rozwalić 135 razy coś. Aha, czyli jednak po procencie mi nie daje. Jednak po procencie mi nie daje jednym.
A właśnie, ja dostałem przecież chyba potki. Dostałem potki, no to XP potki to są OP. To teraz ten mi ile da? 8, 1% mi da. A ten mi ile da? Dukyrant, ile mi dasz? Dak Irant. Ile mi dasz procent? Proszę, żeby było 2%. 2% please. 4, dobra, to on jest to te potki jednak są dobre. Tylko że mi się zacina. I to już nie jest dobre, <laughs> że mi się zacina. I teraz powinienem mieć już 19 level. 19 level, procent 19. I uwaga, będę miał 19%. Tak, 19%. I teraz ten już mam 20, nawet 21. No to jeszcze pójdę sobie na losowanko jajec. Najsłabszy. Pewnie da mi same najsłabszy. Jakby chociaż mi poleciał ten 7%. Nie poleciał. Nie. Muszę sobie ludzisko sami poradzić. Nie będę im pomagał na razie. Sio stąd gostek, no. To jest mój boss, a nie twój boss. Dobra, jednak nie chce mnie bić. Rozwalę to, tamten se... Czyli on będzie się na mnie skupiał, a tamten będzie se go rozwalał. Nie, tak nie będzie. Tak nie będzie. Że oni wszyscy se pójdą na bossa i se sami go rozwalą. To nie jest tylko dla nich.
Niech teraz sobie pójdą. I teraz rozwalę wreszcie bossa Duck Ranta. Nie wiem, czemu on się tak to nazywał, a ja się inaczej nazywam. Dziwne, bardzo dziwne. I mam 37 dopiero procent. Żebym miał jakąś połowę, to muszę mieć jakieś to, jakiś, żebym miał połowę procent, to muszę mieć jakieś może 60, nie 60. Nie wiem ile, co. Teraz sobie jeszcze potka użyję, więc potion i to. A niech oni sobie stąd pójdą wreszcie. Bo ja nie chcę rozwalać tylko tych malusich, jakichś łatwiutkich, nie wiem czego. Sobie stąd pójdą tamte. Co to miało być? No niech sobie pójdą, niech oni go nie rozwalają. Oni go nie chcą rozwalać wcale. Jak zeewoluowują, no to wtedy już będą tylko na nim stać. Wtedy już boss dla mnie nie będzie i ja będę musiał tych głupków rozwalać małych. A w sklepie ile co kosztuje, ile co kosztuje, ile coś kosztuje, ile coś kosztuje, nic, nic nie kosztuje. Czemu tu musi być akurat tyle graczy przy bossie? No wreszcie. No Gostek, co ty robisz?
Czemu wszyscy muszą mi wszystko zabierać? W ogóle ciekawe, gdzie jest drugi rebirth. Może drugiego rebirtha nie ma? O, no to słabo. Wolałbym drugiego rebirtha, bo wtedy szybciej wszystko idzie. I chciałbym też wszystkie rebirthy zrobić w tej grze. Jeśli są chociaż dwa. Jeśli są chociaż dwa. A ja mam dopiero tyle procent, a ja bym chętnie bossa porozwalał, ale tam są jacyś gracze. No to za chwilę potkę sobie odbiorę na szczęście i zobaczymy, czy działa. Czy będę dostawał ciągle jakieś słabiaki. Uwaga, czy to będzie działać. Użyłem na 10 minut. I teraz to jajko. Nie działa, no to już wiem. Bo daje mi jakieś super słabiaki. Wcale i jest tyle samo procent, ile wcześniej było. Powinno być więcej. Nie no! Czemu wszyscy muszą przychodzić i mi oczywiście zabierać, żebym nie mógł? Jakieś słabiaczki muszą oczywiście uciekać i jak jakiś lepszy od nich podejdzie, to oczywiście tyle. Pojawi się za chwilę boss, ja podejdę, to ten też podejdzie. No wreszcie sobie poszedł. Wreszcie sobie poszedł. Może jeszcze niech następny przyjdzie. Na szczęście nie przyszedł, to już tylko 35 milionów. To już nie tak dużo.
I ile jeszcze tych pirokłaksów będę rozwalał i tych innych, to jeszcze nie wiem. Teraz będzie 86. Jak jeszcze raz rozwalę bossa, to będzie 90%. No nie, nie chcę być w party. Tu jest jakaś Wikipedia i tu jestem tym i za chwilę będę tym. Kolejnym smokiem chyba. Czy czymś, nie wiem czym. Ile mam procent? 92. Nie, nie chcę być w party. Nie chcę być w żadnym party. A w shopie są... Nie, nie ma żadnych skrzyń jakichś. Dobra, no są skrzynie, ale to tutaj. Jeszcze raz teraz tylko rozwalę. Jeszcze raz. Tylko rozwalę. No nie, 99%. Tylko tego rozwalę. 2 biliony? O, to jest Darkness? Czyli co muszę na początek rozwalać? Brawo, już mogę jajko otworzyć. I trzeci, i ile on daje? 20! No i to tyle na ten odcinek. Doszliśmy do tego trzeciego świata, który jest ostatnim światem.